Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zaprosiła mnie pewna znajoma na mały rekonans po okolicach Siedlec i innych miejscowości. Są to bardzo piękne miejscowości. Oczywiście autem. Może kiedyś wybierzemy się rowerami. Chcę panu, Państwu opowiedzieć pewne zdarzenie. Mam znajomych od trzydziestu kilku lat, którzy mieszkają w Norwegii. I kiedyś przy kawie rozmawiamy tak o energii, o zwyczajach i tak dalej. Ja ich się pytam, macie jakichś sąsiadów? A tak, oczywiście mamy sąsiadów. Byliście kiedyś u nich w mieszkaniu, w domu? Nigdy. Jak to nigdy? Widzisz, bo u nich ma jest taki zwyczaj, że nigdy nikogo nie zapraszają do siebie do domu. Ich dom, ich mieszkanie jest to świętość. No dobrze, jak chcecie się spotkać, a no to zdzwaniamy się, idziemy do kawiarni i, czy do restauracji na wspólny obiad i tam zaczynamy sobie opowiadać różne rzeczy. Proszę Państwa, dlaczego jest taki u nich zwyczaj starodawny, ale bardzo mądry? Bo każde mieszkanie jest to świętość. Jest każdy, który tam mieszka, pobudował czy kupił, nieważne, jest gospodarzem tego miejsca, ogrodu, mieszkania, garażu i tego, jest to jego własność, jego rzeczywistość, gospodarz. I teraz, jeżeli on zaprosi kogoś do takiego mieszkania, to ten po jakimś czasie może mieć roszczenia. Dlaczego będzie miał roszczenia? Ano dlatego, że gospodarz wyzbywa się jego praw. Są to prawa energetyczne. Taki, który został zaproszony na tydzień czy na dwa, po pewnym czasie może mieć roszczenia. A energia gospodarza będzie coraz mniejsza, coraz mniejsza i gospodarz w końcu zrozumie, co to jest. Tego nie rozumie. Przecież on się czuje jak u siebie w domu. On zaczyna rządzić wszystkim. Ja go słucham. Dlaczego? Ano dlatego, że przez zaproszenie tego swojego znajomego czy kolegi pozbył się praw gospodarza swojej przestrzeni.
Po prostu zwulgaryzował to wszystko. Stał się niewolnikiem i dlatego ten zaproszony zaczyna mieć roszczenia do wszystkiego. Jeżeli by go nie wyprosił, podziękował za gościnę i mówi: słuchaj, wracał i dalej nie mogę cię gościć, wracaj do siebie, zostałby bez niczego. Ale jeżeli proszący, słuchaj, masz duże mieszkanie, masz dom pusty, może, może byś mnie wziął, dopóki się nie wybuduje, nie ten, w ten czas taki gospodarz nie traci żadnych praw gospodarstwa, nie traci praw na posesji, nie traci, bo to prosił go i on z serca dał mu to, wypożyczył na jakiś czas i dlatego nie ma roszczeń. Są najlepszymi przyjaciółmi, jedni drugi wsparciem i podobne. Proszę Państwa, a co u nas się w Polsce dzieje? Proszę się dobrze zastanowić. Ja z tego, co mówią na YouTubie, to już niektórzy są roszczeniowi. Niektórzy. I inni są znów bardzo mądrzy, skromni, czyści, poszli do pracy, pracują, dzieci chodzą do szkoły i tak dalej i tak dalej. Prawa są niezmienne, prawa działają. Jeżeli zapraszasz kogoś, to bądź przygotowany na to, że stracisz prawo jako gospodarz. Natomiast jeżeli ktoś cię poprosi i udzielisz mu gościny, nie stracisz żadnych praw. Wszystko się rozstaniecie jako najlepsi przyjaciele. Dziękuję za wysłuchanie tego rozważania mego tak zwanej podróży poznawczych okolic. Dziękuję. Do widzenia.